Właśnie gdy chłopiec miał usiąść, spod jego siedzenia nagle wyskoczyła sterta ostrych gwoździ. Ból był potworny, ale musiał nieustannie skakać. Zatrzymanie się nie było w jego mocy. Zaledwie kilka dni wcześniej jego mistrz przyczepił mu do stóp ciężkie żelazne płyty i wrzucił go do głębokiego dołu. Rozkaz brzmiał: skacz, dopóki sam się nie wydostaniesz. Na początku próbował tego unikać, ale gdy tylko oblała go lodowata woda, natychmiast zaczął skakać. Do wieczora, po ciągłym podskakiwaniu, jego nogi odmawiały posłuszeństwa. Przyjaciel próbował mu pomóc, ale chłopiec odmówił. Wypił tylko trochę wody, a przez następny miesiąc codziennie powtarzał to samo surowe szkolenie. Wkrótce potrafił robić salta w tył z tymi żelaznymi płytami na nogach. Mógł kopać w powietrzu. Ludzie myśleli, że stał się mistrzem, ale wtedy wrócił z jeszcze cięższymi płytami. Teraz jego stan był taki, jakby zapomniał, jak się chodzi. Potrafił nawet rozmawiać, nie przestając skakać. I właśnie wtedy drewniana platforma, na której skakał, nagle się załamała. Spadł na dół i zawołał o pomoc. Mistrz tylko się uśmiechnął i powiedział: teraz zdejmij płyty. Bez wahania je zdjął. Mistrz rzekł: teraz skacz. I gdy tylko podskoczył, bez lęku, jednym susem wykonał salto w tył i wyskoczył z dołu. Trening dobiegł końca, ponieważ